Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak pobrać i zainstalować kamer moda. Najpierw wchodzimy na stronę w w w kropka metin dwa mod kropka t k. No i takie coś nam powinno wyskoczyć. To tak. Tutaj mamy moda na prywatne serwery. Tu mamy wszystkie jego funkcje. A tutaj mamy moda na globala polskiego. I też mam tutaj wszystkie funkcje, jest chyba ich trochę mniej, ale no. Jeżeli ten mod nie będzie działał na globala polskiego, to trzeba ten program pobrać. No i wtedy powinien działać. No to na przykład pobieramy tego moda. Tutaj czekamy chwilę. Skip ad. No i potem naciskamy na to, bierzemy uruchom i wypakowywujemy tam, gdzie mamy metin. No to chyba tyle. Cześć.